Witajcie, dzisiaj tak troszkę inaczej, e, bardziej można powiedzieć studyjnie. E, kręcę akurat z domu. Ten weekend e, niestety odpuszczam z wędkowaniem. Prawdopodobnie do końca roku zostaną jeszcze jakieś dwa, może trzy wypady. I oczywiście, <laughs> jeżeli dobrze pójdzie. No niestety koniec, koniec roku, w pracy też jest akurat dosyć dużo do robienia, więc człowiek zmęczony i niekoniecznie, niekoniecznie mu się chce iść w ten weekend, woli odpocząć. Więc postanowiłem, że stworzę krótką serię dotyczącą sprzętu spinningowego, w szczególności sprzętu ultralekkiego, który stosowałem w tym roku. I w zasadzie będą to trzy wędki. Pierwsza z nich będzie to Daiwa. Dokładnie nazwa się nazywa Trout Area Commander. Od pół grama do sześciu gramów. Co do kija. W tym roku stosowany z Zauberem w rozmiarze dwa tysiące. Bardzo dobry kołowrotek do tego. Bardzo fajnie równoważy wagowo wędkę, a wędeczka jest leciutka. Nie powiem. Jej waga producencka to aż sześćdziesiąt dziewięć gram, więc kij naprawdę nie męczy ręki. A jeżeli chodzi o łowienie okoni, jazi i tym podobnego <laughs> rybostanu w, w niekoniecznie dużych, dużych wielkościach, ale jeżeli chcemy się pobawić, kij jest idealny do łowienia ryb mniejszych. Oprócz tego, że w tym roku sam ten kijek, kij ma dwie sekcje i metr osiemdziesiąt długości, więc naprawdę bardzo krótki. Ale jeżeli potrafimy go dobrze zastosować, czy lubimy po prostu chodzić w woderach, czy w okresie letnim zdecydować się, że tak powiem, na małe opłukanie sobie nóg, no to naprawdę, naprawdę kij jest świetny. W tym roku także stosowałem go oprócz tego, że łowiąc na jeziorach, łowiłem głównie okonie i jazie na swoje obrotówki, dokładnie właśnie z tym zestawem, czyli właśnie ten kij i Zauber na cienkiej żyłce zero czternaście bodajże, albo zero szesnaście, już dokładnie nie pamiętam. E, <laughs> oczywiście ludzie, którzy łowią pstrągi, bo także ten sam zestaw dokładnie z taką samą żyłką stosowałem e, przy łowieniu pstrągów. Ludzie, którzy zajmują się bardziej łowieniem pstrągów, to oczywiście by mnie zjedli, że od razu <laughs> kaleczymy ryby i tak dalej. Jeżeli się ma umiejętności, powiem tak, że, że to w zasadzie nie ma znaczenia. Jeżeli łowisko jest takie, że nie mamy zbyt wiele zaczepów, nie mamy kamienistego dna, tak jak akurat na Białej Przemszy, to naprawdę E, kijek spokojnie daje radę, pomimo tego, że jest naprawdę bardzo miękki. No, można by się kłócić co do jego wytrzymałości, gdybyśmy złowili jakieś większe ryby, typu tam pstrąg powyżej pięćdziesięciu centymetrów. No wtedy, wtedy mogłoby być ciężko, no ale e, nie sam kij łowi, tak? E, mamy własne umiejętności, doświadczenie przez lata i jednak, e, jednak to doświadczenie no, góruje nad sprzętem, tak? Sprzęt to jest przede wszystkim dodatek do całości, bo na każdego kija można wyciągnąć rybę tak naprawdę. E, oczywiście jeżeli śledziliście fanpage, no to wiadomo, e, zdjęcia, które tutaj zamieszczę w tym filmie, e, ze złowionymi na niego rybami, oczywiście nie wszystkimi, bo wiadomo, tego było dosyć dużo, nie każdej rybie też robiłem zdjęcie, e, więc e, no oczywiście jakieś wrzutki tych zdjęć będą, tak? Co, e, co do budowy kija. Kij leciutki, bardzo cienki, będzie to prawdopodobnie widać. Kij jest cieńszy niż mój mały palec, ale za to ma idealną pracę. Wiem, że nie powinienem tak tego e, robić, bo pokazywanie pracy powinno się odbywać e, nie na sucho, nie na zwykłym kiju, e, samym bez kołowrotka. Akurat teraz na Zauberze nie mam założonej żyłki, więc nie mam za bardzo jak tego pokazać. E, pokażę pracę szczytową. Kij jest sztywny, pomimo tego, że, <laughs> znaczy wydaje się sztywny, ale przy pracy w szybszym nurcie, w szczególności to było widać na filmie, e, na którym byliśmy na Wiśle, e, i właśnie wziąłem tego kija, żeby próbować łowić e, klenie i właśnie okonie. No niestety akurat na tego kija nic nie złowiłem, ale idealnie było na nim widać pracę. Kij gnie się praktycznie w pół, ma mm, pracę paraboliczną, ale tylko gór, górnego szczytu. Dół jest dosyć stosunkowo, stosunkowo twardy, pomimo tego, że e, przy większym nurcie, e, czy przy troszkę większej rybie e, czuć jego pracę. Dodatkowo e, szczyt. Szczyt wydaje się być jakby wklejany. W szczególności widać to na tym minimalnym przegrubieniu e, w tym miejscu. Ale pomimo tego, że jest to wklejanka, nie ma większego wpływu na to, jak to wygląda, tak? Można poczuć, że to jest wklejanka, ale tego nie widać, że to jest wklejanka. To jest kolejny plus. I w zasadzie największy plus oprócz wagi tego kija to właśnie ten chwyt. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, w każdym razie jest to komponent Fuji.
I w przypadku chwytu kołowrotka ma to bardzo duże znaczenie, bo kiedy mamy dobrze dopasowany kołowrotek, mamy dobrze dopasowany zestaw yy, i bez względu na to, czy yy, używamy żyłki, która wiadomo jest rozciągliwa dosyć, czy jeżeli używamy plecionki, yy, kij przy dobrym chwycie, jeżeli ułożymy sobie odpowiednio palce, które będą dotykać tej przestrzeni pomiędzy chwytem, mamy idealne przekazywanie, idealne przekazywanie drgań. Czyli w tym momencie nawet jeżeli niekoniecznie używamy jakichś plecionek fluo, nie do końca wiemy, gdzie jest przynęta, nie do końca wiemy, co się z nią dzieje, pomimo tego, że w przypadku używania woblerów idealnie widać to na szczytówce, czyli delikatne drgania, to o tyle każde najmniejsze uderzenie ryby, w zasadzie <laughs> każde dotknięcie dna, uderzenie ryby, wejście przynęty we wszelkiego rodzaju rośliny wodne, idealnie to czuć. No i wiadomo, oczywiście w zależności od tego, jak, jakie drgania zostaną przekazane, no to możemy sobie wnioskować, czy to jest ryba, czy to jednak jest zaczep. Co do budowy, no naprawdę bym się nie zdziwił, choć w to wątpię osobiście. Eee, przynajmniej jeżeli chodzi o grubość budowy tego kija. Szczerze powiem, że miałem do czynienia już z kijami, które mają nawet tuby rezonansowe w chwytach i, i powiem, że ten kij przebija je no naprawdę dość mocno. Powiem nawet, że lepiej, lepiej często czuć wszystko, co się dzieje na tym kiju, tak jak już wcześniej mówiłem, niż nawet w kijach z tubą rezonansową, tylko wiadomo, no to są jednak kije, które są troszkę droższe i oprócz tego, że są droższe, no to jednak są stosowane na większe ryby, nie? Kij oczywiście e, świetny, bardzo fajnie się spisywał, ale z drugiej strony też ma swoją cenę. E, w tym roku kupiony w zasadzie w połowie roku, pół roku mi służył. No cena jego w Fishing Marcie to jest około, moim w zasadzie tutaj jednym z niewielu sklepów, do których mam zaufania trochę, także też polecam wskoczyć, obejrzeć, wymacać sobie kije, jak ktoś akurat potrzebuje sprzętu. To nie jest reklama oczywiście, to jest mo-, moje osobiste zdanie, bo ja nie robię tego w taki sposób, że ktoś mi za to płaci, tak? Kij kosztował czterysta piętnaście złotych bodajże.
Ale naprawdę mm, o tyle, o ile e, kupienie go pod e, sprzęt, e, który miałem robić, czyli pod mikrojigi, e, niestety pod mikrojigami sprzęt, e, że tak powiem, nie podołał. E, ciężar wyrzutowy pół grama niby, ale efektywnie, no powiem tak, efektywność yy, mniej więcej od półtorej dopiero. Jeżeli chodzi o wyrzuty półgramowych przynęt, yy, o wyrzuty półgramowych mikrojigów, niestety kij miał yy, leciutkie problemy, rzuty były naprawdę bardzo krótkie. Yy, pięć metrów, pięć metrów to było w zasadzie maksimum. Yy, także został kupiony drugi kij innej marki, yy, z troszkę, troszkę in, innym, a w zasadzie no praktycznie takim samym wyrzutem, tylko troszkę inną pracą, trosz, troszkę większą czułością. Ten kij, yy, ta Daiwa w zasadzie, dokładnie, yy, w mojej opinii lepszy będzie przy stosowaniu niewielkich obrotówek, yy, niewielkich yy, woblerków. Za to kij drugi, który kupiłem i o nim też będzie, yy, że tak powiem, odcinek, yy, czyli Favorite Whitebird. Jest troszeczkę, no, no nie powiem, lepszy, jeżeli chodzi o stosowanie mikrojigów, jednak no nie do końca każdemu musi pasować, zaś w tamtym kiju pełna parabola, ale to jest, to jest już całkowicie na, na, na kolejny odcinek. W mojej opinii ten kijek jest naprawdę wart swoich pieniędzy, pomimo tego, że no wiadomo, to jest w zasadzie kij do, <laughs> jak to samo pisze, do lekkiego łowienia, także y, jakichś nie wiadomo jakich okazów nie wyciągniemy na to, pomimo tego, że no wiadomo, wszystko jest możliwe, tak? Wszystko się może zdarzyć, jeżeli mamy odpowiednie umiejętności. To na dzisiaj prawdopodobnie będzie to tyle. Do końca roku prawdopodobnie co weekend, jeżeli będę miał na to czas, taki krótki odcinek monologu będzie wrzucony na fanpage, także zapraszam do śledzenia fanpage'a, do polubienia i także zasubskrybowania kanału na YouTube, który dopiero no w zasadzie raczkuje, tam kilka filmów dopiero jest, także, ale im nas będzie więcej, tym będzie lepiej. Także zapraszam, dziękuję za stracony tutaj czas i słuchanie moich bredni. Do następnego.